Coughing ma minę, jakby puścił bąka i się śmiał z tego. Cześć moi drodzy, w tym filmie otworzymy sobie trochę kart Pokémon. To, tą puchę, trochę boosterów luzem i takie pudełeczko Shining Fates z Pikachu. I to wszystko jest od sklepu LootQuest. Jak kupicie coś w lootquest.pl z kart Pokémon, możecie wpisać w komentarzu, że chcecie kartę z moim autografem gratis i dostaniecie taką kartę do waszego zamówienia. Także tutaj macie jeszcze raz ulotkę lootquest.pl, tam kupujemy karty, ale dzisiaj zaczniemy od tematu odcinka. Temat odcinka, nie nagrywałem parę miesięcy odcinków o kartach Pokémon i od tego czasu ceny znowu poszły w kosmos. Ja jestem za każdym razem tak zaskoczony. Co się dzieje? Zobaczcie. To jest karta, którą ostatnio ktoś kupił za 247 tysięcy dolarów. Okej, to jeszcze rozumiem, bo to jest unikalna, limitowana edycja z Ishiharą, z Pokémon Company i to jest z jego autografem jeszcze i to jest tutaj ocenione przez PSA. Okej. Ktoś za taki unikat daje 247 tysięcy dolarów. To jest prawie milion złotych za kartę Pokémon. Czy to jest waszym zdaniem za dużo? Czy ludzie odlecieli w kosmos i postradali swoje zmysły? Nie wiem, ale zobaczcie też na to. Ta karta została sprzedana za 360 tysięcy dolarów i to jest już ponad milion złotych, grubo ponad milion złotych. I ta karta, jak widzicie, jest tu oceniona przez CGC, to jest taka firma jak PSA, tylko inna, 8,5, także nie tak dużo, z 1998 roku. Więc czemu akurat za taką kartę z Blastoise'em ktoś dał 360 tysięcy dolarów, czyli ponad 1 milion złotych? Otóż ta karta ma bardzo unikalną historię i to jest jedna, jedyna sztuka takiej karty na całym świecie, ponieważ to jest karta, która była prototypem. Kiedy po raz pierwszy miały powstać karty Pokémon w Ameryce i przyszła firma Wizards of the Coast, to oni stworzyli tą kartę jako prototyp. Z tyłu ta karta jest biała, nie ma nic namalowane. I tą kartę pokazywali po prostu w sklepach z kartami, jako taki po prostu egzemplarz testowy, jak będą wyglądać karty Pokémon, jak już je rzeczywiście zrobią, bo najpierw oczywiście testowali rynek, czy będą chętne sklepy, żeby w ogóle zaopatrywać się w takie karty Pokémon. No i dzisiaj ponad 20 lat później wiemy, że były chętne, że to była mania na karty Pokémon i teraz znowu jest mania jeszcze chyba więcej niż 20 lat temu. Także kolejne karty Pokémon sprzedane za milion złotych. A my dzisiaj otwieramy sobie Shining Fates, zacznijmy od takiego pudełeczka, to można kupić na lootquest.pl. I tutaj mamy tak, kartę Jumbo Pikachu. Tak czy inaczej, kończąc temat tych kart za milion złotych, dajcie znać, co o tym myślicie. Czy ludzie wtopili te pieniądze, czy waszym zdaniem jeszcze zarobią na tym jeszcze więcej i za parę lat sprzedadzą to nie za milion, tylko na przykład za 5 milionów. Jest to możliwe, że tak naprawdę to jest całkiem niezła inwestycja, więc ja bym się tutaj nie spieszył z ocenianiem ich jako odrealnionych ludzi, bo może się okazać za parę lat, że wcale nie zrobili głupoty. Tylko to była najlepsza inwestycja w ich życiu. Tak wygląda ten Pikachu V, gwarantowany. Tak wygląda jego Jumbo wersja. Tak, pamiętam, że kiedyś miałem pomysł, żeby sobie całą ścianę wytapetować tymi kartami Jumbo, ale na ten moment sobie odpuściłem ten pomysł. Tutaj mamy 4 boostery Shining Fatesów, Charizard, Gigantamax i te elektryczne parówy, które już zapomniałem, jak się nazywały. A nie tak dawno przecież graliśmy w Sword i Shield. Nawet trenowałem tego typa. Toxi, coś tam. Raz, dwa, trzy, cztery do przodu. Energia. Rusted Sword. O, to jest ten przedmiot, który w grze tutaj dawaliśmy właśnie Zacianowi, żeby odzyskał swoją moc miecza. Człowiek kula.
Thwackey. Czy wiecie, że ja już zapomniałem, że druga forma <laughs> Grookey się nazywa Thwackey? W ogóle ciężko to wymówić. Spróbujcie to powiedzieć 3 razy szybko. Thwackey, Thwackey, Thwackey. Prawie jak Dothraki z Gry o Tron. Morpeko, Cacnea. Ej, to jest ładny obrazek, to mi się podoba. Horsea. Tych jeszcze w ogóle chyba nie otwierałem też. Professor Research. Nie, otwierałem Shining Fates. Generalnie jestem sporo do tyłu z kartami Pokémon, także musimy nadrobić to, co się działo. Też muszę zrobić taki przegląd kolekcji, powiedzmy, czyli przejrzeć wszystkie swoje karty Pokémon z ostatnich 3 lat, może więcej, i zrobić taki update mojej kolekcji, to znaczy ile są aktualnie warte moje karty, moja cała kolekcja, bo szczerze mówiąc, takiego pełnego, pełnego przeglądu to nie robiłem chyba właśnie 2 albo 3 lat. Cufant, Grookey, a wiecie, z dzisiejszymi cenami kart Pokémon, tutaj Dhelmise V, nie tak źle. Z dzisiejszymi cenami kart Pokémon wcale bym się nie zdziwił, gdyby kilka moich kart było coś wartych nawet. Te koszulki, jakby ktoś się zastanawiał, kupiłem parę lat temu w Japonii, w centrum Pokémon. Jeszcze mi zostało trochę, są piękne. I jeszcze takie wtedy też kupiłem. Kurczę, jak ja żałuję, że wtedy nie kupiłem więcej gadżetów w tym centrum Pokémon. Jakbym wiedział, że nie będę mógł do Japonii wrócić przez parę lat, przez COVID i inne rzeczy, to bym nakupował tego więcej. Zawsze można sobie zamówić na eBayu, ale wtedy się dopłaca komuś, po prostu Japończykowi, żeby poszedł wam to kupił i wysłał, nie? Kolejny boosterek. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia. Luxio. Fuaki. Ball Guy. Snom. Horsea. Rowlet. Morpeko. Spinarak. Uuu, Rillaboom VMAX Full Art! Ej, to mój pierwszy dzisiaj full art, 330 punktów życia. Dynamax, Max Beating. Ej, ta karta jest całkiem spocindo. Ty, <gasps> dwie karty miałem V. Ditto V i Rillaboom VMAX. Ale grubo. Uuu. Kolejny boosterek, ten z Charizardem powinien przynieść nam szczęście. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak wyciągam teraz, żeby nie było widać, czy jest białe, czy zielone. Energia Team Yell Towel, Floatzel, Luxio, Snom. Snom jest epicki na tej ławce, kurczę, w parku. Cufant, Grookey, Buizel, Yanma, Floatzel i pani profesor Juniper. To co, otwórzmy sobie teraz 4 Champions Pathy, bo jeszcze trochę tego mam. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia ciemna, Arbok, Hop, Pierce, Trubbish, Hatenna, Rockruff, Potion, Pokeball, Great Ball. Uuu, Grapploct V Full Art! Kolejny full arcik do kolekcji. Całkiem nieźle nam dzisiaj idzie. Lecimy na farcie. Zbliżenie. Przyjrzyjcie się, jak fajnie się błyszczy. Ten to dopiero jest kosmita, kurczę. Były takie książki o Cthulhu. Nie wiem, czy czytaliście. To on mi przypomina Cthulhu. Lecimy z kolejnym.
4 do przodu. Ogień, Sharpedo, Turffield, Hop, Purrloin, Kakuna Matata, Trubbish, Hatenna, Inkay, Reverse Energia i Altaria Holo. Ciśniemy dalej, słuchajcie. Powiem wam teraz tak, jakbym miał porównać do czegoś to, co się dzieje z kartami Pokémon obecnie, <laughs> to bym porównał to do Bitcoina. Nie <laughs> wiem, czy YouTube lubi, jak się używa słowo Bitcoin. W ogóle zniszczony boost, zniszczona karta była w boosterze. To jest świeżo otworzony boosterek. Zobaczcie, widzicie to? Czarne kropki. W fabryce źle to wydrukowali. W sumie unikalna karta przez to, jakby nie patrzeć. I z tyłu jest źle wydrukowana, albo po prostu jest uszkodzona podczas spakowania w fabryce. Także tutaj by to była PSA-ka, nie wiem jaka, szóstka pewnie, albo jeszcze mniej, przez to, że fabrycznie była zniszczona ta karta. Dobrze, że to tylko energia. Absol, Great Ball, Purrloin, Full Heal, Linoone, Vulpix, Rockruff, Trubbish i teraz Centiskorch Holo. I skąd mi się wzięło to porównanie do Bitcoina? Zobaczcie, kurczę, jak to jest. Wszystko jest pompowane w górę. Czemu? Mi się wydaje, że wiecie, nie jestem ekonomistą. Inflacja. Pieniążki tracą wartość. I w Stanach, i w Europie, i w Polsce jest to sama sytuacja. Zygarde Reverse. Holo znaczy się. I ludzie szukają, w co ulokować pieniądze, bo no pewnie większość z was to nie interesuje, to wam powiem tylko w skrócie, o co chodzi. Rekordowo niskie stopy procentowe, czyli kiedyś na przykład jak wasi rodzice albo dziadkowie dali pieniążki do banku, to po roku mieli na przykład o 5% więcej, nie? Po prostu oprocentowanie, dostawali 5% za to, że trzymali pieniądze w banku. Dzisiaj dostajesz 0. No bo już tak naprawdę banki nie dają ci pieniędzy za trzymanie pieniędzy w banku, nie? Więc po co trzymać pieniądze w banku? Lepiej w coś zainwestować. No i dlatego ludzie na przykład inwestują w nieruchomości. I dlatego nieruchomości w Polsce coraz droższe. Dlatego ludzie inwestują w bitcoiny i ta sama sytuacja. I dlatego też mi się wydaje, ludzie inwestują w karty Pokémon. I stąd takie ceny właśnie kosmiczne się robią. Międzynarodowo różnych rzadkich takich limitowanych kart, ale nie tylko. Również tych starych, na przykład Charizardów, Holo, Shadowlessów na przykład, zwłaszcza jeśli są w idealnym stanie, dyszka na przykład. Venusaur V. Całkiem ładnie. I to jest moim zdaniem kwestia tego, że właśnie ludzie szukają, w co inwestować. A inwestowanie w karty Pokémon to się robi zwykły biznes, jak inwestowanie w bitcoina albo nieruchomości. Co nie ma w tym nic złego, ale pamiętajcie, że zawsze najwięcej wygrywa na tym wszystkim kto? Oczywiście Pokémon Company, bo oni sobie mogą drukować karty ile chcą, a ludzie mogą tego kupić ile im się będzie podobało. I to jest największy zwycięzca. Patrzcie! Normalnie z plasteliny Weedle. Epicki.
I profesor, i znowu profesor. Dobra, otwórzmy sobie teraz to Battle Styles, bo tego jeszcze nie otwierałem, słuchajcie. Tu jest karta promo z Houndoomem, to sobie odkładam na bok. Ale otwórzmy sobie te Battle Styles, bo to jest całkiem nowe, tego jeszcze nie otwierałem na kanale. Także lecim na Szczecin. Oczywiście te boosterki też można kupić w LootQuestie. Najnowsze. Energia, Bouffalant, Level Ball. Level Ball, bez kitu. Zapomniałem, że coś takiego istnieje. Spewpa, Sizzlipede, Glameow, Galariański Slowpoke, Yamper. Ten to jest sympatyczny. Murkrow, Fan of Waves. Ciekawe. Z tym napisem tutaj Rapid Strike i Primeape Single Strike. Faza. Teraz z Tyrkiem sobie otworzymy boosterka. Trzeba przyznać, że bardzo ładne wyszły im te boostery Battle Styles. Jeśli zastanawiacie się, czemu są cięcia, na przykład jak otwieram karty, to dlatego, żeby nie pokazać wam, jaki kolor ma po prostu karta z kodem, która jest, bo po tym można poznać, czy trafi się coś ciekawego, czy nie. A wiem, że ludzie, którzy oglądają openingi z kart, no nie lubią tego, jeśli mają spoiler, że trafi się na przykład w tym momencie rzadka karta. Dlatego proszę montażystę, żeby wycinał po prostu na początku, jak rozpakowuje boostera, jaki jest kolor kodu. Mr. Mime i Mr. Rime. Ale zbieg okoliczności. To teraz jeszcze mamy z Empoleonem i drugi z Urshifu. Raz, dwa, trzy, cztery do przodu. I mamy Energia, Morpeko, ale jest zły. Normalnie aż czarny się zrobił. Tooljammer, Bruxish, Frillish. To mi się kojarzy tak, wiecie z czym? Z Pokémon Snap, jak pod wodą się robiło zdjęcia tym Frilishom. To było epickie. Blipbug, Rolycoly, Chimecho, Onix. Ty, to też wygląda... Czy oni brali pod uwagę, że wyjdzie Pokémon Snap i dlatego dali im takie pozycje? Ja zrobiłem Onixowi w dokładnie takiej pozycji zdjęcie w Pokémon Snap. Ciekawe, czy to jakoś było zaplanowane. Coalossal. I ostatni boosterek. I mamy ciemną energię, Girder, Cacturne, Level Ball, Mawile, Spoink, ale wszystko tam się ładnie błyszczy, kurczę. Galariański Mr. Mime, Scatterbug, Yamper, Octillery i uwaga, Necrozma V Full Art! Grubo! Okej. To co, otwórzmy sobie teraz 4 Vivid Voltage. Energia, Dhelmise, Rocky Helmet, Alistair, Charmander, Wooper, Meow, Cottonee, Arrokuda, Wailord, ale ładne zdjęcie. I Snorlax śpiący, nice. I mamy tak. Ciach, Kakuna, Moo Moo Cheese, abym sobie zjadł taki serek pleśniowy.
Sableye, Electrike, Pineco, Mudbray, ale wesoło się tarza w błotku, jak świnka Peppa, Poochyena, Charmander, Garbodor i Quagsire. Ten to zawsze dobrą ma minę. O, i tutaj grubasek Pikachu. Tego grubego Pikachu bym chciał trafić, on jest fajny. Pamiętam go z dzieciństwa, bo tylko OG, słuchajcie, fani Pokémonów wiedzą, że kiedyś w starych Pokémonach przecież Pikachu był grubaskiem. W pierwszych wersjach na Game Boyach i Game Boyach Color. Heroes Medal, Hitmontop, Krokorok, Trubbish, Tynamo, Clobbopus, Woobat, Taillow z plasteliny, Excadrill i Charizard. Nice. I lecimy z tym. Energia, Rocky Helmet, Alistair, Metang, Wailmer, Widow, Beldum, Phanpy, Duskull, Trumpik i Lucario. To co, teraz dla odmiany zajmiemy się tą puchą. Puchy są spoko, bo gwarantują kartę Full Art. Tutaj mamy gwarantowanego Cramoranta V. No i potem w takiej puszce też można trzymać sobie karty Pokémon. To jest dodatkowy bonus. Dobra, tu jest taki wytłoczony w środku ten Cramorancik. Całkiem spoko to wygląda, co? Cramorant V, którego przekładam w tym momencie do koszulki. Ciach. I w takiej puszce mamy 5 boosterów. Polecimy sobie z tym. Moi drodzy, energia, Gym Trainer. Tego dodatku najmniej otwierałem chyba, bo tych kart średnio kojarzę, jak kurczę, co tu trafiam. Niektóre dobrze kojarzę, a niektóre mniej. Także otwierałem kiedyś, ale nie aż tak dużo z tego, co mi się kojarzy. Trapinch, Luxray. O, nasz ulubiony Shiny Dragapult w ogóle na okładce. Ten jest epicki. Pamiętam, jak go używałem właśnie w Sword i Shield. Największy kozak chyba w całej ósmej generacji, moim zdaniem. Teraz krążą plotki, że ma wyjść jeszcze kolejne DLC ósmej generacji, ale ja w to nie wierzę. To by było zbyt wiele. Zbyt wiele dobrego. O, odwrotnie tutaj trzymam coś. Eldegoss, Luxio, Ballguy. Ty i znowu, źle w fabryce zapakowali. Morpeko, Spinarak, Buizel na nabrzeżu. Elegancko. Rowlet, Trapinch i Falinks Shiny! Trafiłem Shiny Pokemona! Uuu, ale faza, ale faza! I jeszcze rozkazy szefa. To jest fajne w tych Shining Fatesach, że można Shiny Pokemony trafić. Grubo, co? Energia, Rusted Sword, Eldegoss, Dartrix, Trapinch, Rowlet, Chewtle, Morpeko, Koffing. Jaki zadowolony kurczę z siebie. Na minę jakby puścił bąka i się śmiał z tego. Rusted Sword Reverse i Drednaw. Oj kurczę. Coś jakiś Full artów trenerów nie trafiłem żadnych od dłuższego czasu. A przecież to są moje ulubione karty, które najbardziej lubię zbierać. Tutaj też jakoś odwrotnie w fabryce zapakowali, zobaczcie. Tu jest tak, a tutaj już odwrotnie, okej. Cramorant. W ogóle ten Cramorant, który tutaj był gwarantowany, to on też jest shiny, nie? Normalnie Cramorant jest niebieski. Teraz się skminiłem. Rusted Shield, Team Yell Towel. O, i znowu odwrotnie. Spinarak, Shinx. Shinx to zawsze ma fajne obrazki, nie? Zawsze go jakoś ładnie namalują. Ładnemu we wszystkim ładnie, jak to się mówi. Grookey. Uuu, Ditto V, Shiny Ditto! Shiny Ditto, ale faza! Ale śmiesznie, że trafiłem Shiny Ditto, jeszcze full art. Ja, ale grubo. Tak fajnie jest, jak są shiny Pokemony w kartach. To jest taka ekscytacja, powiem wam. Normalnie jak trafienie shiny w Pokémon Go albo w jakiejkolwiek grze Pokémon. To samo uczucie. Jeszcze jeden boosterek Shining Fatesów. I mamy Ognista Energia, Thwackey, Cramorant, Rotom, Trapinch, Nickit, Buizel, Koffing, Shinx, Shinx i Crobat V. Ale tylko V. To co, jeszcze kilka Vivid Voltage'y, żeby było ciekawiej, ale to już na speedzie. Bea, Dewott, Energia, Chimecho, Nincada, Voltorb, Rockruff, Whismur, Chimecho, Diancie, Hitmontop, Krokorok, Dhelmise, Oshawott, Duskull, Ferroseed, Riolu, Sandile, Dhelmise i Coalossal V. Grubasek, Energia, Excadrill, Nuzleaf, Opal, Wooper, Dedenne, Pikipek, Chewtle, Riolu, Phanpy i Banette, Zarude. Energia, Dewott, Energia, Medal, Blitzle, Skiddo, Ferroseed, Dedenne, Drilbur, Dedenne, Grapploct. I ostatni dzisiaj w tym odcinku. Pamiętajcie o łapie w górę, pamiętajcie o subskrypcji i niedługo pojawią się kolejne odcinki z kart Pokémon, bo mam tego dużo do otworzenia, więc spoko. Szykuje się kilka ciekawych naprawdę filmów z kart Pokémon. Pamiętajcie, żeby obejrzeć inne filmy na moim kanale i trzymajcie się. Na razie, cześć.